Witamy w Makao. No, zaraz. Magnesy, magnesy. Udało się w końcu trafić. Dziwne uczucie, kiedy w środku Chin spotykasz kościół, który można spotkać w centrum Europy. Szukamy z Karoliną czegoś do jedzenia i weszliśmy zbłąkani w jakieś miejsce, gdzie oczywiście nic nie jesteśmy w stanie rozczytać. No ale są naleśniki. Lubię zamawiać, nie wiem co dostanę. Zaraz zobaczymy. Zobaczmy, co lokalni mają w sklepach. Masło za trzynaście złotych. Flora za osiemnaście. Jogurt za siedem złotych. Litr mleka kosztuje dwanaście. Kola kosztuje cztery złote. Piwko. Wszystko trzeba przez dwa dzielić. Ryż trzydzieści złotych. pięć kilo. dwanaście jajek trzynaście złotych. Ale kiwi kosztuje już dwa. pięćdziesiąt. Generalnie drogo było w tym sklepie. Przyszliśmy trochę pograć w kasynie. Pełno stolików, ruletki, wszystko dookoła, tylko grać. Strasznie się dzisiaj zmęczyliśmy. Nawet nie liczyłem kilometrów, ile nam się udało dzisiaj zrobić. Nogi nam wchodzą w, w nie powiem w co. Na szczęście mam coś, co mi pomoże.
Przed wyjazdem idziemy ogarnąć jeszcze jakieś śniadanko. Zobaczyć szybko miejsce, w którym wczoraj byliśmy w ciągu dnia, jak wygląda, bo już wiemy, jak wygląda w nocy. No i będziemy spadać na lotnisko i lecimy dalej. Jestem ewidentnie niewyspany, zmęczony. Dzisiaj poszedłem spać o drugiej czasu tutaj lokalnego. Wstałem o siódmej. Ślady Portugalczyków widać nawet na lokalnej walucie, gdzie są napisy w języku portugalskim. Wcale mnie to nie dziwi, że produkt portugalski. No i widok na Casa de Cambio. Por favor. Jak się czujesz w autobusie? Kiedyś Makao mi się kojarzyło z grą w karty oraz z dalekim miejscem na, na mapie, które pewnie nigdy nie zobaczę. Dziś udało się to marzenie spełnić i zobaczyć to miasto, połączenie stylu portugalskiego z chińskim. Lecimy dalej.